Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Nasz wewnętrzny rozmówca. To tytuł artykułu, który ukazał się w Newsweek Psychologia. Autorką tego artykułu jest pani psycholog Małgorzata Osowiecka-Szczygieł. Głosy, intuicje, przeczucia, rozmowy z bogami. To wszystko dzieje się w naszym umyśle. Często przybiera formę rozmów z samym sobą. Po co nam wewnętrzny rozmówca i czy siedzi w każdym z nas? Posłuchajcie Państwo tego interesującego artykułu o monologach wewnętrznych. Pani psycholog Małgorzata Osowiecka-Szczygieł pisze: Monolog wewnętrzny to proces, podczas którego człowiek skupia się na samym sobie i swoich myślach. Ten rodzaj monologu może obejmować różne tematy, od refleksji na temat wydarzeń życiowych po analizę własnych uczuć czy podejmowanie decyzji. Mimo że wewnętrznego głosu nie słychać na zewnątrz, to zazwyczaj ma on cechy foniczne i fleksyjne, a człowiek przekonany jest, że to jego ja. Rozwój takich monologów zaczyna się mniej więcej w wieku 2 lub 3 lat, kiedy dzieci zyskują umiejętność wyrażania się przy pomocy słów. Od kiedy człowiek patrzy na siebie od wewnątrz? O monologach wewnętrznych pisało wielu uczonych. Na przykład w 1873 roku Wilhelm Wundt, niemiecki naukowiec uznawany za jednego z twórców psychologii jako dziedziny naukowej, zdefiniował psychologię jako dyscyplinę, w której człowiek patrzy na siebie od wewnątrz. W swoich badaniach prosił ludzi o obserwowanie samych siebie i opisywanie swoich wewnętrznych doświadczeń w możliwie najbardziej dokładny i obiektywny sposób. Również niektórzy filozofowie nawiązywali do ludzkich wewnętrznych rozmów. U Sokratesa występował daimonion, tłumaczony jako demon lub boski znak, a więc pewnego rodzaju duchowy przewodnik dający ostrzeżenia lub wskazówki. René Descartes, czyli Kartezjusz, jeden z kluczowych myślicieli okresu nowożytnego, zasłynął ze swojego zdania cogito ergo sum. Myślę, więc jestem. Dla Kartezjusza myślenie świadczyło o naszym istnieniu, o posiadaniu świadomości.
Jean-Jacques Rousseau, filozof epoki oświecenia, często dokonywał introspekcji. W swoich dziełach, zwłaszcza w wyznaniach, badał własne uczucia, myśli i decyzje. Fiodor Dostojewski, choć był pisarzem, a nie filozofem, bardzo często wkładał w usta swoich bohaterów głębokie monologi wewnętrzne. W Zbrodni i karze czy Braciach Karamazow eksploruje głębię tworzonych przez siebie postaci poprzez ich introspektywne dialogi. Nie można nie wspomnieć tu także o egzystencjaliście Jean-Paul Sartre, który uważał, że musimy sami nadać sens wydarzeniom oraz sobie, a więc prowadzić wewnętrzne rozmowy, co oczywiście skutkować może różnymi konfliktami, złymi wyborami i cierpieniem. Funkcje wewnętrznego monologu. Monolog wewnętrzny może pełnić w naszym życiu różne funkcje. Może być narzędziem samoanalizy albo pomagać w radzeniu sobie ze stresem. W psychologii poznawczej, a więc tej skoncentrowanej na kontakcie człowieka z otaczającym go światem, związany jest z procesami myślowymi, takimi jak planowanie, podejmowanie decyzji czy rozwiązywanie problemów. Profesor psychologii Edward Nęcka wraz ze współpracownikami w książce Psychologia poznawcza pisze, że dzięki myśleniu potrafimy przetwarzać niezliczoną ilość różnych konsekwencji, stanów rzeczy, pomysłów, przewidywać, co się wydarzy, ćwiczyć w głowie rozmowy przed ich rozpoczęciem. I to wszystko bez podejmowania działań w życiu realnym. Wewnętrzne monologi mogą też prowadzić do uspokajania się. Dzięki nim jesteśmy w stanie nagradzać się za podjęty trud, a nieraz i przetrwać najtrudniejsze chwile. Czy każdy ma wewnętrzny głos? Naukowcy Christopher Hevey i Russell Hurlburt z Uniwersytetu Nevady w Las Vegas twierdzą, że są osoby, które zamiast myśleć, po prostu działają. Nie jest do końca jasne, czy naprawdę w ich głowie nie dzieje się nic symbolicznego, czy po prostu nigdy się nad swoim wewnętrznym światem nie zastanawiają. Z pewnością ci, którzy jednak toczą w swojej głowie rozmowy ze sobą, mogą się od siebie bardzo różnić w zakresie częstotliwości wykorzystywania wewnętrznego głosu oraz tego, czym on się charakteryzuje. Według Haveya i Hurlburta ludzie wykorzystują wewnętrzne monologi w około 1/4 wszystkich sytuacji, zwłaszcza wtedy, kiedy ich odczuwanie stresu jest mniejsze. Kobiety i mężczyźni nie różnią się w zakresie stosowania wewnętrznych monologów, za to wyraźnie widać różnicowanie kulturowe.
Kultury zachodnie, a więc bardziej indywidualistyczne, mogą częściej myśleć jedynie o sobie i koncentrować swój monolog właśnie na swoim wnętrzu. Zaś kultury kolektywistyczne, na przykład niektóre azjatyckie, większą uwagę będą zwracać na dobro innych i postrzegać siebie w kontekście zbiorowości, powinności, celów swojej grupy. Kultury bardziej zamknięte będą odzwierciedlały to zamknięcie w swoich głowach. Będą mówiły do samych siebie w bardziej lakoniczny sposób niż przedstawiciele otwartych kultur. Ci bardziej otwarci mogą natomiast częściej dzielić się swoimi monologami z innymi lub robić to szybciej i naturalniej niż grupy, które duży nacisk kładą na osobistą wolność, niezależność, powściągliwość, zdystansowanie emocjonalne i prywatność. Do tego ludzie, którzy na co dzień przebywają wśród przyrody i zwierząt, w swoich wewnętrznych rozmowach będą częściej poruszali różne naturalne motywy niż osoby mieszkające jedynie wśród miejskich krajobrazów. Czy zawsze warto słuchać swoich monologów? To, jak mówimy do siebie samych, ma znaczenie. Niektórzy zwracają się do siebie troskliwie, inni pobłażliwie, a jeszcze inni wrogo. Polska psycholożka Małgorzata Puchalska-Wasyl przeprowadziła badania, w których udało jej się wyróżnić 4 typy wewnętrznych rozmówców. Wiernego przyjaciela, głęboka przyjacielska relacja ze swoim wewnętrznym rozmówcą, ambiwalentnego rodzica, relacja, w której pojawia się dużo pozytywnych i dużo negatywnych emocji, karcenie i wielka miłość, dumnego rywala, w relacji brak więzi i bliskości, ale sporo jest za to dumy i pewności siebie, i bezradne dziecko, dystans do otoczenia, ucieczka od presji, brak relacji inicjatywy, które później zostało nazwane spokojnym optymistą. W ludzkich wyobrażeniowych światach mieszka około 200-300 postaci. W dobie mediów społecznościowych jest ich być może nawet więcej. Człowiek czasami tylko je sobie wyobraża, by kiedy indziej toczyć z nimi rozmowy czy spory. Kiedy jednak toczenie rozmów ze sobą staje się patologiczne, z pewnością podczas choroby psychicznej, np. schizofrenii, czy w zaburzeniach zachowania i osobowości, gdzie człowiek nie ma niemal żadnej kontroli nad swoim wewnętrznym głosem, a te potrafią być bardzo wrogie, głośne i nakazywać wykonywanie różnych czynności, na przykład wzywać do samookaleczeń, samobójstwa lub zrobienia komuś krzywdy.
Zaburzenia obsesyjno-kompulsywne także charakteryzują się występowaniem wewnętrznego głosu. Ten, choć rozpoznawany przez osobę jako własny, może nakazywać jej wykonywanie czegoś w określony sposób, np. utrzymywanie wszystkiego w nieskazitelnej czystości. Może także karcić, gdy ta postąpiła niezgodnie z jego nakazami, np. nie sprawdziła, czy drzwi do domu albo do lodówki zostały na pewno zamknięte. Karcące głosy wewnętrzne mogą także występować w zaburzeniach odżywiania. Na przykład kobieta karci się w głowie za zjedzony smakołyk, albo w depresji. Na przykład chorujący mówi do siebie w myślach: nie jesteś nic warty. Różnego typu patologiczne monologi czy dialogi wewnętrzne bywają powodem ogromnego cierpienia, niepokoju, a czasami także wstydu. Drogą do ich leczenia najczęściej są farmakoterapia i psychoterapia. Monologi wewnętrzne w wierzeniach. W wielu religiach monolog wewnętrzny może przybierać formę modlitwy. Wierzący w swoich głowach mogą prowadzić rozmowy z Bogiem, wyrażając w nich własne spostrzeżenia, uczucia i prośby. Niektórzy wierni prowadzą nie tylko monolog, ale i dialog z Bogiem, aniołami czy świętymi. Tego typu rozmowy mogą sprawiać, że człowiek wręcz przekonany jest o tym, że rozmawia z kimś innym, kto go słucha i jest w stanie odpowiadać w jego języku o każdej porze dnia i nocy. Tego typu monologi i dialogi zazwyczaj wynikają z niepokoju, chęci zmiany swojego położenia, samotności, wyrzutów sumienia, czy wyrażają się w postaci wdzięczności za jakąś miłą rzecz, osiągnięty cel. Patrz, gigantyczny wzrost wyszukiwań hasła modlitwa w Google podczas pandemii koronawirusa. Badanie przeprowadzone w 2005 roku i opisane w internetowym czasopiśmie Journal of Behavioral Medicine wykazało, że medytacja duchowa związana z religijnością i modlitwą albo kontemplacją np. Biblii działa bardzo uspokajająco od medytacji tzw. świeckiej, a więc takiej, w której człowiek skupia się na swoim oddechu czy mówi do siebie, ale w sposób niezwiązany z Bogiem czy aniołami. W badaniu uczestnicy uczyli się medytować za pomocą słów autoafirmacji. Jestem miłością. Inni zaś uczyli się medytować za pomocą słów opisujących siłę wyższą. Bóg jest miłością.
Badani medytowali w ten sposób przez 20 minut dziennie przez 4 tygodnie. Grupa praktykująca medytację duchową wykazała nie tylko większy spadek lęku i stresu oraz bardziej pozytywny nastrój od grupy świeckiej, ale także dwukrotnie dłużej tolerowała ból, gdy poproszono jej członków o włożenie dłoni do miski z lodowatą wodą. Generalnie badania jednoznacznie wskazują na to, że ludzie wierzący i modlący się są szczęśliwsi od osób, którzy tego nie robią. Być może, niezależnie od wierzeń, ich wewnętrzne rozmowy chronią ich przed poczuciem samotności i sprawiają, że mogą komuś ufać i zawsze z kimś porozmawiać. Monologi wewnętrzne mogą być także związane z intuicją. Intuicja jest rodzajem wewnętrznego przekonania czy wiedzy nie wynikających z logicznego rozumowania. Osoba może prowadzić samodzielne rozważania w poszukiwaniu wewnętrznych wskazówek, a czasami czuje graniczące z pewnością przekonanie, że jakaś myśl jest dobra i jedynie słuszna. Nieco podobnie może przebiegać wróżenie czy jasnowidzenie. Osoba je praktykująca może opisywać wewnętrzne wrażenia jako wizje dotyczące przyszłości, obrazy czy przemyślenia pochodzące z wyższej świadomości lub z duchowego źródła. Niezależnie od tego, jakie typy wewnętrznych rozmówców w nas drzemią, warto zwracać uwagę na swój wewnętrzny głos. Czasami może być on bardzo wspierający, co może być dla nas sygnałem o własnym dobrostanie czy równowadze psychicznej. Bywa jednak, że odwraca się przeciwko nam. Na każdy sygnał zaburzenia wewnętrznej harmonii warto reagować i słuchać siebie, niezależnie od sytuacji, w której się znajdujemy. To tyle pani psycholog Małgorzata Osowiecka-Szczygieł w swoim artykule Nasz wewnętrzny rozmówca, opublikowanym w Newsweek Psychologia. Pani Małgorzata Osowiecka-Szczygieł, psycholożka i wykładowczyni, pracuje w Akademii Medycznych i Społecznych Nauk Stosowanych w Elblągu, prowadzi zajęcia na Uniwersytecie w Gdańsku oraz na Uniwersytecie w Sopocie i Warszawie. Naukowo zajmuje się wpływem kontaktu z poezją na twórcze myślenie, a także pisaniem ekspresyjnym jako formą terapii wśród osób z doświadczeniem traumy czy chorujących przewlekle.
Prowadzi zajęcia m.in. z psychometrii, statystyki, psychologii poznawczej, interwencji kryzysowej, diagnozy twórczości oraz emocji i motywacji. Prowadzi także warsztaty i szkolenia z twórczego rozwoju dla firm i instytucji. W wolnych chwilach zajmuje się promocją debiutanckiego tomu poezji Plama na świecie. Dziękujemy pani Małgorzacie Osowieckiej-Szczygieł za ten bardzo ciekawy i fantastycznie napisany tekst o monologach wewnętrznych. A ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie i do usłyszenia.